Cześć, to jest kolejny odcinek z rozwijania mojej armii. Z tej gry będzie tylko jeden odcinek, a już e, kolejne odcinki to będzie z innej gry. Wczoraj nie nagrywałem, bo okazało się, że grałem z Xavierem i nagle wylogowało go z Robloxa i okazało się, że albo go zhakowano, albo go zbanowano, a akurat kupił e, bardzo dużo robuxów i po prostu pomagałem mu i nie miałem czasu nagrać. Dobra, wysyłam moją armię i w tym czasie będę kupować jakieś ulepszenia. Dobra, może jakoś auto tu muszę ulepszyć. E, mogę? Mogę. O, czołg. Dobra, to ja do mojej armii czołg wezmę. Eee, e. O, dobra. Są czołgi. Ale teraz ulepszyli fajnie to. Fajnie teraz to dosyć wygląda. Dobra. Lepsze jeszcze moje ludki. Okej. No, już dalej nie mogę. Teraz zobaczę. E, to wezmę to chyba. Zamiast tego i zamiast tego. Z tego. No i teraz zrespawnuję moją armię, tylko o nich oni nie, jeszcze nie wychodzą, nie wychodzą, bo ja chcę obejrzeć moją armię. Stójcie, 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 bo spadniecie, spadniecie. No i spadną. No. O, przynajmniej jego mogę obejrzeć. Taki sam, tylko inaczej po prostu się nazywa. A nie, on chyba ma bardziej opancerzone części. No to fajnie. Dobra. Puszczam ich do walki. I jeszcze jak zginą moje czołgi, to e, pojawią się nowe i będzie fajnie. Dobra. W sensie, bo teraz dodałem te czołgi, a wcześniej e, zapomniałem dodać za tych dwóch.
Dobra. Że się jadą. Co to za armia? E, oni jakieś haubice mają. Jezu. No, normalnie e, haubice mają. Co? Ognisty, e, ognisty olbrzym. Rakietnice? No, ja nie mam z nimi szans. Ale gdzie moi? A moi zginęli. Okej. Dziwne. Dobra, wracam do mojej bazy i zobaczę, czy mogę kupić już, e, to jest sport, to nie. Latające te, czy mogę już balony kupić? Dobra. To jest tutaj. Nie, to za dwadzieścia pięć tysięcy. To droga. Dobra. Yy, w ogóle z kim oni walczą, że oni tak giną? Przecież oni są za daleko. Gdzie jest mój olbrzym? Tutaj idzie. Fajny. Dobra. Są kody jakieś. Okej. I teraz będzie walka. Co? E. Mojego dużego na jeden strzał? Co? Dobra. Muszę się szybko zresetować, żeby oni nie wyszli. A już wyszli. Szybko, szybko, szybko. Yy, gdzie są na o tam. W ogóle e, śmieszne jest to oddalenie kamery, bo to jest jedyna gra, w którą grałem, gdzie można tak bardzo oddalić kamerę. I nie wiem nawet, po co to jest. Tak daleko oddalać. Dobra.
Mogę już to kupić. O, mogę w końcu nowe pojazdy. Wcześniej mi się blokowało. Ale właśnie muszę zamienić to na czołgi. Co to za czołg? E, e, ja go nie miałem. Czekajcie, muszę <laughs> sprawdzić, bo naprawdę ja go nie kupywałem. Gdzie on jest? A tu! Nie przypominam sobie, żebym go kupywał. Okej. Okay. Nie, to te... Super pracownicy. Dobra, ja w tym czasie poulepszę ich. Ile to? Za... No mało, ale... Dobra. To jest za dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt yy, punktów. sto monet? Nie rozumiem. Jakoś nie dodaje mi. Właśnie może buźki zmienię. sto nowa buźka. Ha, jaka fajna robloxowa buźka. Dobra, zmieniłem. Daj to za pięćset, to też za sto. To co to będzie? Czapeczki, ale fajne. Zobaczę kolejną. Słuchawki. Mogę czapeczki i słuchawki. Chyba tak. Dobra, idę zobaczyć, czy oni mają czapeczki i słuchawki. Właśnie muszę e, zresetować. No tak. Nie, mają tylko słuchawki. Dobra, niech będą mieli słuchawki. Dobra. Ale te czołgi fajne, tylko że oni mają jakieś kosmiczne rakietnice. Teraz będę musiał jeszcze się Ksawera zapytać, co on będzie teraz nagrywać, skoro mu konto prawdopodobnie zbanowali. W sumie on nawet nic nie robił. Normalnie grał. Często z nim grałem, to on normalnie grał, nigdy nie cheatował.
Więc nie wiem, co musiało się stać. Ale ten czołg szybki jest. Ile tam osób? Dwie. Jeden kieruje, drugi strzela. Przyjąłem tą bazę, dobra. Yy, gdzie wy? O, jaka postać za Robuxy pewnie. Dobra, yy, atakujcie. Nie środkowe, tylko górne. Dobra. O nie! Oni mają... O nie! Samoloty. Gorzej. Nie, te haubice przyszły, nie! Uciekać! Szybko, moja armia, uciekajcie! Uciekajcie! Szybko. Dobra. Uciekli. Teraz czekam jeszcze, aż tamci wyjdą. Ja zobaczę w sumie, jaka to armia. W sumie nawet to oddalanie się, no, nawet się przydaje. Nie no, słabszą mają. No, ale mają yy, te balony. <laughs> Te uśmieszki. Są takie fajne. Dobra. No. Wypuścisz ich? To jak ich wypuści, to to będzie już ostateczne starcie. I ostatnia bitwa. Tak, no w końcu. Dobra, to już jest ostatnia bitwa, którą mam nadzieję, że wygram. Czemu moi nie idą? Aha, bo giną przez nich. Nie no, przegram. Za dużo ich jest. No, bo ich jest za mało. Nie. Co? Przyjęli. Ale dobra, mam trzydzieści, to się resetuje. Kupuję moje pierwsze latające pojazdy. <laughs> Latające pojazdy. Trochę bez sensu. Bardziej balony.
Dobra. trzydzieści cztery i pierwszy. Wow, balon, ale jaki fajny. Za co za pięćdziesiąt tysięcy? Właśnie, póki jeszcze zostało, poszli, póki jeszcze zostało kilka minut na nagrywanie, no to yy, sprawdzę, gdzie można ulepszyć moje latające pojazdy. Tu. <gasps> Co, to, co, co, co to jest? A chyba mogę mojego tego e, dużego ulepszyć. To za ile? O, to drogie. Mhm. Dobra, i tu chyba będą właśnie te latające. Ale y, tu mogę ulepszyć moich gigantów. Na przykład mogę mieć tego ognistego, fajnego. Tutaj statków, a tu chyba balonów. Tak. Kiedy będę mógł to ulepszyć? Za dwadzieścia. Co? Jakie to drogie. Idę moich na dole ulepszyć. Moich pracowników biurowych. O, już na maksa. I jeszcze tu. Dobra. Ostatni rząd. Tu chyba można mieć nawet więcej. Nie, no tu więcej chyba można niż tam. Pa, A, do przejmowania, dobra. Dobra, ten odcinek już dobiega końca. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa.